Że salamandra
Zamek w Chambord zbudowany przez króla Franciszka Pierwszego.
mówiło się o
Proszę popatrzeć, jaka koronkowa robota.
Włoski zbiera i wodni się obrazu, jednakże mówiono, że ono tutaj ona może wychodzi i zacznie wrócić do studni. To gratuluję całą, moi drodzy. Mamy muszle, co świadczy o czymś, ale także zamek znajduje się na trasie do Świętego Jakuba z Composteli.
Muszla.
Francuzi nie wiedzieli do siedemnastego wieku, że mają marmury, więc, ale starali się kopiować dekorację marmurową na willach włoskich renesansowych. Więc, moi drodzy, proszę zobaczyć, jak sobie radzili. Zamek cały jest biały, ale ma takie czarne inkrustacje. Po prostu zastępowali ten włoski marmur łupkiem. Marmury były bardzo drogie, a niestety transport też był bardzo, bardzo kosztowny. E, symetryczne dekoracje stylizacji włoskiego.
W tej chwili jeszcze jest w remoncie.
Jak będziemy dalej chodzić sobie po dachach, żebyście zobaczyli ogród, do którego też później własnym sumptem można będzie zajrzeć, to absolutnie <clears throat> zobaczymy, jak za pomocą takich ołowianych haczyków, tu już widać, te łupki, moi drodzy, są um, mocowane.
Jeszcze są rusztowania. No i z tych tarasów przepiękny widok na ogrody.
Kolejna rzecz bardzo interesująca, że znowu zamek łączy w sobie gotyk średniowieczny i renesans. Proszę zobaczyć na dekorację.
O, proszę zobaczyć na pięknie przycięte krzewy.
Na końcu tych kolumn aniołki typowe to są później, a te straszne smoki są typowe dla francuskiego, moi drodzy, średniowiecza.
A
E, jeśli chodzi o stajnie, to niestety stajnie zostały zniszczone. E, no w tych stajniach w osiemnastym wieku było laboratorium największego czarnoksiężnika, a mianowicie, moi drodzy, księcia Saint-Germain. Książę Saint-Germain został sprowadzony na dwór francuski przez Ludwika piętnastego i Ludwik piętnasty poprosił go o wyczyszczenie największego brylantu, którym się zapoznamy w Luwrze, a był to, moi drodzy, słynny regent.
flaga francuska przy głównym wejściu. O.
Nikt nie umiał go wyczyścić, ten go wyczyścił. No i Ludwik piętnasty się zachwycił jego mocą, jego zaletami.
I
No i książę Saint-Germain obiecał mu, że wyprodukuje eliksir wiecznej młodości.
baseny.
No i Ludwik piętnasty wprowadził go tu, tu tutaj było jego laboratorium, ale po pięciu latach książę Saint-Germain nie wymyślił eliksiru wiecznej młodości, więc Ludwik piętnasty zdecydował, że wygnał go poza Francję.
Jakby taka fosa. Jeszcze raz
Ale istnieje przypuszczenie, że jednak go wymyślił. Tylko nie chciał podzielić się tym e, wynalazkiem z królem, bo odnaleziono go po piętnastu latach na dworze w Sztokholmie, bliski współpracownik Ludwika piętnastego i patrzy się, a on, moi drodzy, a on, moi drodzy, tak samo wygląda jak przed laty, laty piętnastu, czyli w ogóle się nie zestarzał, więc być może eliksir wiecznej młodości wymyślił i działał.
patrzeć, ile wieżyczek. Ile wieżyczek.
E, Jeśli chodzi o e, Chambord, skąd się wzięła nazwa?
Zamek w Chambord.
Absolutnie nie od słowa szambo, tylko od słowa cambo, co oznacza twierdzę lub bród, ale bród nie od brudu, tylko od brodu na zakręcie.
Chambord od, pochodzi od nazwy twierdza.
No i moi drodzy, żeby dostarczyć tu materiał.